Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 7 lipca 2025 roku. Po 894 Ustawa z dnia 24 czerwca 2025 roku o zmianie ustawy o Krajowej Administracji Skarbowej oraz ustawy o podatku od towarów i usług art. Punkt 1 w ustawie z dnia 16 listopada 2016 roku o Krajowej Administracji Skarbowej Dziennik Ustaw z 2023 roku i pozycja. Spójrzmy, punkt pierwszy wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy w artykułu o ustawie myślnik otrzymują brzmienie. Punkt czwarty w zakresie kontroli, o której mowa w artykułu 54 ustawy 1 punktu. Kontrolowanemu przysługuje uprawnienie do złożenia deklaracji lub korekty deklaracji w zakresie objętym tą kontrolą w terminie 14 dni od dnia doręczenia upoważnienia do przeprowadzenia kontroli celno-skarbowej. Deklaracja i korekta deklaracji złożone po upływie tego terminu, a przed zakończeniem kontroli celno-skarbowej nie wywołują skutków prawnych, a naczelnik Urzędu Skarbowego właściwy dla kontrolowanego niezwłocznie informuje naczelnika Urzędu Celno-Skarbowego prowadzącego kontrolę celno-skarbową o złożonej deklaracji lub korekcie deklaracji. W przypadku gdy naczelnik Urzędu Celno-Skarbowego uwzględni złożoną przez kontrolowanego deklarację lub korektę deklaracji, kontrolowanemu doręcza się zawiadomienie o uwzględnieniu deklaracji lub korekty deklaracji. Zawiadomienie o uwzględnieniu deklaracji lub korekty deklaracji przesyła się do właściwego dla kontrolowanego naczelnika Urzędu Skarbowego. W ustawie zdanie pierwsze otrzymuje brzmienie: doręczenie kontrolowanemu zawiadomienia o uwzględnieniu deklaracji lub korekty deklaracji kończy kontrolę celno-skarbową. Punkt drugi w artykułu a w ustawie 2.6 otrzymuje brzmienie: punkt 6 pouczenie o prawie złożenia deklaracji lub korekty deklaracji, jeżeli kontrolowany zgadza się w całości albo w części ze stwierdzonymi w wyniku kontroli nieprawidłowościami myślnik w przypadku, gdy przepisy ustaw podatkowych przewidują obowiązek złożenia deklaracji. W ustawie 3 i 4 otrzymują brzmienie: punkt trzeci w terminie 14 dni od dnia doręczenia wyniku kontroli kontrolowany może złożyć deklarację lub korektę deklaracji, jeżeli zgadza się w całości albo w części z nieprawidłowościami stwierdzonymi w wyniku kontroli. Deklaracja i korekta deklaracji złożone po upływie tego terminu, a przed doręczeniem postanowienia, o którym mowa w artykuł 83 ustawy, nie wywołują skutków prawnych. Punkt czwarty. Uprawnienie do korekty deklaracji przysługuje nadal po zakończeniu kontroli celno-skarbowej, jeżeli w wyniku tej kontroli nie stwierdzono nieprawidłowości albo organ uwzględnił złożoną deklarację lub korektę deklaracji, o których mowa w ustawie. Punkt trzeci. Punkt pierwszy. Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dzienniku Ustaw z 2023 roku. Pozycja 1723 z 2024 roku. Pozycja 1721 i 1871 oraz z 2025 roku. Pozycja 222 i punkt 20 Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik POS 894 punkt 3 artykułu A w ustawie, myślnik punktu 1 i 2 otrzymują brzmienie, punkt pierwszy kontrolowany nie złożył deklaracji lub korekty deklaracji, o których mowa w artykuł 82 ustawy, albo punkt drugi organ nie uwzględnił złożonej deklaracji lub korekty deklaracji, o których mowa w artykuł 82 ustawy, albo myślnik po punktu 2 dodaje się punktu A w brzmieniu, a kontrolowany złożył deklarację lub korektę deklaracji, o których mowa w artykuł 82 ustawy, których zgodził się w części z nieprawidłowościami stwierdzonymi w wyniku kontroli i organ uwzględnił tę deklarację lub korektę deklaracji, albo myślnik punktu 3 otrzymuje brzmienie, punkt trzeci organ uwzględnił złożoną deklarację lub korektę deklaracji, o których mowa w artykuł 82 ustawy. Istnieją przesłanki do ustalenia dodatkowego zobowiązania podatku od towarów i usług lub do określenia kwoty podatku do zapłaty na podstawie artykułu 108 ustawy z dnia 11 marca 2004 roku o podatku od towarów i usług. W ustawie zdanie pierwsze otrzymuje brzmienie, skorygowanie deklaracji ani ponowne skorygowanie deklaracji po zakończeniu kontroli celno-skarbowej nie wywołują skutków prawnych w zakresie, w jakim dokonana korekta przewiduje cofnięcie ustaleń kontroli celno-skarbowej. W ustawie myślnik wprowadzenie do wyliczenia otrzymuje brzmienie, przepisy ustawy nie stosuje się do skorygowania deklaracji ani ponownego skorygowania deklaracji, jeżeli po zakończeniu kontroli celno-skarbowej zawiadomieniem o uwzględnieniu deklaracji lub korekty deklaracji. Myślnik punktu 1 wyrazy ponowne skorygowanie zastępuje się wyrazami skorygowanie deklaracji lub ponowne skorymyślnikowanie. Myślnik punktu 3 wyrazy ponowne skorygowanie zastępuje się wyrazami skorygowanie deklaracji lub ponowne skorymyślnikowanie. W ustawie 2 otrzymuje brzmienie punkt drugi w przypadku, gdy organ uwzględni deklarację lub korektę deklaracji, o których mowa w artykuł 82 ustawy, których kontrolowany zgodził się w całości z nieprawidłowościami stwierdzonymi w wyniku kontroli, kontromyślnikowanemu doręcza się zawiadomienie o uwzględnieniu tej deklaracji lub korekty deklaracji. Zawiadomienie o uwzględnieniu deklaracji lub korekty deklaracji przesyła się do właściwego dla kontrolowanego naczelnika Urzędu Skarbowego. W ustawie A otrzymuje brzmienie A. W przypadkach, o których mowa w ustawie 1 punktu A lub zawiadomienie o uwzględnieniu deklaracji lub korekty deklaracji dokonuje się w postanowieniu o przekształceniu kontroli celno-skarbowej w postępowanie podatkowe. A. Punkt drugi w ustawie z dnia 11 marca 2004 roku o podatku od towarów i usług Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja punkt 5 w artykułu w ustawie A otrzymuje brzmienie A. Jeżeli w przypadku, o którym mowa w ustawie, podatnik złożył deklarację lub korektę deklaracji zgodnie z artykułu 62 ustawy 4 ustawy z dnia 16 listopada 2016 roku o Krajowej Administracji Skarbowej i najpóźniej w dniu złożenia tej deklaracji lub tej korekty deklaracji wpłacił kwotę zobowiązania podatkowego lub zwrócił nienależną kwotę zwrotu. Naczelnik Urzędu Celno-Skarbowego ustala dodatkowe zobowiązanie podatkowe w wysokości do 15 kwoty zaniżenia zobowiązania podatkowego, kwoty zawyżenia zwrotu różnicy podatku, zwrotu podatku naliczonego lub różnicy podatku do obniżenia podatku należnego za następne okresy rozliczeniowe.
A. Punkt 3 punkt 1 do kontroli celno-skarbowych wszczętych i niezakończonych przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy, których nie upłynął termin na skorygowanie deklaracji określony w artykułu 62 ustawy 4 ustawy zmienianej w artykułu w brzmieniu dotychczasowym, stosuje się przepisy punkt 1 artykułu 62 ustawy myślnik ustawy zmienianej w artykułu w brzmieniu dotychczasowym, punkt 2 artykułu w ustawie a ustawy zmienianej w artykułu w brzmieniu dotychczasowym. Dziennik Ustaw myślnik 3 myślnik POS. 894 punkt 2 do kontroli celno-skarbowych, których przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy doręczono wynik kontroli, stosuje się przepis artykułu 82 ustawy 2.6 ustawy zmienianej w artykułu w brzmieniu dotychczasowym. Punkt 3 w sprawach, których po zakończeniu kontroli celno-skarbowej wszczętej i zakończonej przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy nie upłynął termin na skorygowanie w zakresie objętym tą kontrolą uprzednio złożonej deklaracji określony w artykułu 82 ustawy 3 ustawy zmienianej w artykułu w brzmieniu dotychczasowym, stosuje się przepisy artykułu 82 ustawy 3 oraz artykułu 83 ustawy 2 i ustawy zmienianej w artykułu w brzmieniu dotychczasowym. A. Punkt 4. Ustawa wchodzi w życie z dniem 1 października 2025 roku. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej A. Duda.